Witam na kanale Uścisk Weroniki. Dzisiaj zamierzam Wam pokazać supełkowy szalik, który będzie świetny na nadchodzącą jesień. Tak się prezentują kolory, a zaraz pokażę Ci, czego użyłam do produkcji. Więc mamy tu włóczkę Creative Melange, pięćdziesiąt gramów, osiemdziesiąt pięć metrów, pięćdziesiąt trzy procent wełna, czterdzieści siedem procent akryl. Przeznaczona na siedmiomilimetrowe szydełko, ja natomiast użyję nieco większe. dziesięciomilimetrowe, więc projekt będzie nieco luźniejszy. Numer koloru wynosi siedem. Jak widać, wełna jest dość gruba i puszysta. Mamy tu czarno-białą edycję z odcieniami szarości. Zaczynam od wyciągnięcia środka. Z początkowej nici tworzę węzeł początkowy, jak zwykle. Robię trzynaście oczek na początek. Myślę, że tyle wystarczy. Robię dwa dodatkowe. Więc mamy dwa razy po siedem plus jedno na wysokość. Narzucam nić, opuszczamy pierwsze trzy oczka i robimy słupek w tym miejscu. Następnie robimy oczko i słupek w tym miejscu. Więc robimy V-kształtny ścieg. Opuszczamy jedno oczko, wchodzimy do środka, robimy słupek, nie zapominając o nawleczeniu nici. I następnym słupku w tym samym miejscu. Opuszczamy oczko i kontynuujemy.
Każde następne oczko na spodzie uzyskuje słupek plus oczko. Tutaj tak samo opuszczamy jedno i idziemy do następnego, powtarzając czynność. W ostatnim oczku robimy słupek, mamy w ten sposób równy początek i koniec. Trzy oczka zastępują słupek. To jest pierwszy rząd, a projekt będzie piękniał wraz ze wzrostem rzędów. Powtarzamy trzy oczka na wysokość i pomiędzy słupkami na spodzie wchodzimy do środka i robimy to samo, czyli słupek, oczko, słupek. Nie trzeba nawet liczyć oczek, tylko powtarzać prosty wzór. Ostatni słupek na zakończenie. A tak wyglądają dwa skończone rzędy. Początek i koniec odpowiadają symetrycznie. Nić jest rozciągliwa, więc praca z nią przyjemna. Kontynuujemy w ten sam sposób. Pomiędzy istniejącym V robimy nowy, a ja wrócę za plejtem. W międzyczasie taka rzecz powstała. Uważam, że kolory są świetne.
Teraz nadszedł czas, aby pociągnąć nić, ponieważ nie potrzebujemy już następnego rzędu. Zamierzam też połączyć to w jedną całość. Zamierzam zrobić tutaj oczka łączące na początku i końcu, przeciągając nić szydełkiem. Po zrobieniu kilku oczek możesz zobaczyć je wyraźniej pod spodem, ale z przodu nie są już tak widoczne. Jesteśmy już prawie na końcu, pociągam za nić i zacieśniam ją oraz tworzymy podwójny słupek na koniec, aby zapewnić, że wszystko zostanie na swoim miejscu i nie rozpadnie się po praniu. Wplątujemy pozostałość i koniec. Widać pasiasty efekt, dający sporą objętość, dlatego projekt jest dobry na chłodne dni. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam do subskrypcji i lajkowania. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.